Po pierwsze, zrób dobre wrażenie, czyli make a good impression first. Jak zadawać pytania, jak działać, by inni uznali Ciebie za ciekawego rozmówcę? To jest pytanie, z którym bardzo dużo osób ma problem. A ja chciałabym właśnie Wam na tego typu pytania dać odpowiedzi, a przynajmniej podsunąć pewne rady. Nazywam się Beata Szymańska, jestem nauczycielem języka angielskiego. Prowadzę własną szkołę You and I, Beata Szymańska, Twoje lekcje prywatne. Z zawodu jestem pedagogiem, psychologiem i oczywiście anglistą. Kariera zawodowa anglisty potrafi go znaleźć dosłownie wszędzie, tak przynajmniej ja uważam. Jak dobrze się człowiek ustawi, to nigdy nie skończy na pracy przy tablicy w jednej szkole. Tak też było ze mną. I chociaż lubię tańczyć, za bardzo nie kręciłam piruetów, by znaleźć dodatkową pracę, to raczej ta praca mnie szukała. Z czego bardzo się cieszę, że dzwoniono do mnie i oferowano mi pracę. Najczęściej zgadzałam się na propozycję spotkania. Wam również życzę tego typu wrażeń, tego typu rozmów, bo miałam zawsze wrażenie, że to ja wybieram i czułam się naprawdę dowartościowana. I tak pewnego słonecznego dnia dostałam telefon ze szkoły językowej, która wysyłała swoich lektorów do firmy. Pracowałam z nimi trochę od pewnego czasu i kiedy usłyszałam, że ich nauczycielka miała wypadek i w krótkim czasie potrzebowali zastępstwa na 2 do 3 tygodni, zgodziłam się. Zależało im na tym właśnie kliencie biznesowym, którego od niedawna mieli i nie chcieli, by jej prezes szukał sobie innych zleceniobiorców. Logiczne. Dobry zarobek dla firmy, dobry zarobek dla lektorów, no i oczywiście fajna, długofalowa współpraca. Uczyłam wówczas angielskiego w pobliskiej podstawówce i dosłownie zaczynałam zapuszczać tam przysłowiowe korzenie. O tych korzeniach oczywiście też Wam opowiem. Fajnie jest być w jednym miejscu, aczkolwiek dobrze jest też eksperymentować w innych. Jednak właśnie ta chęć spróbowania czegoś nowego przeważyła i następnego dnia z duszą, co prawda na ramieniu, pojechałam do nieco starszych uczniów. I wtedy nie miałam samochodu i pojechałam autobusem, więc musiałam dużo wcześniej pojechać, no bo trasy nawet też nie znałam i miałam wszystkie materiały ze sobą pokserowane. Trudno mi było wejść w czyjąś rolę, a jednak ciągnęło mnie do tego.
Przywitała mnie sympatyczna dziewczyna z działu kadr, wręczyła kolorowe mazaki i wskazała wielką salę, w której miałam prowadzić zajęcia. Miała to być właśnie sala konferencyjna. Regały obstawione były modelami sprzętów produkowanych przez tę firmę dla wielkich koncernów, dosłownie dla koncernów światowych. Nigdy do głowy by mi nie przyszło, że właśnie ta firma produkuje części do bardzo fajnych sprzętów, do bardzo dobrych sprzętów właśnie w moim rodzinnym mieście. I też wiedziałam, że dyrektor generalny nie mówi ani słowa po polsku i że prawdopodobnie nie będzie mi dane spotkać się z nim, co przyjęłam z nieukrywaną ulgą. Zanim moi uczniowie zjawili się, wyciągnęłam z aktówki materiały, na których pracowała poprzednia lektorka. I wiecie, co się okazało? Nie wiedziałam, o co tam chodzi. Tam była gramatyka. Co do gramatyki mam bardzo sceptyczne podejście. Uważam, że gramatyka w języku angielskim jest bardzo prosta. Tak też próbuję przekonywać swoich uczniów. Wielu z nich już się przekonało. Ona jest dobra, natomiast nie może być non-stop głównym tematem spotkań. Zwłaszcza kiedy ma się do czynienia z osobami dorosłymi. Prowadzenie z nimi pracy na właśnie tych materiałach, których główną treścią był tekst o uczniach z podstawówki, ludzie, też to był nonsens. Przecież za chwilę miałam rozmawiać z kierownikami produkcji, specjalistami tak naprawdę w swojej dziedzinie, którzy zasługiwali na sporą dawkę praktycznego języka. Tak, to mogę podkreślić. Praktycznego języka. I wtedy obiecałam sobie solennie, że od pierwszej <laughs> chwili będę improwizować. No i oczywiście pracować na wysokich obrotach. I że dam z siebie wszystko, nawet jeśli miałoby to trwać jedynie tylko kilka tygodni. Wtedy zwróciłam uwagę na mały pokoik, w którym pracownicy pili kawę. Taki coffee place. Dosłownie na 5 minut przed zajęciami zaświtał mi w mojej głowie pomysł na rozgrzewkę językową i, co oczywiste, na zrobienie dobrego wrażenia. Przecież każdy nauczyciel lubi być doceniany i chwalony za swoje zaangażowanie. I zjawili się panowie. Właśnie wtedy, kiedy próbowałam wyobrazić sobie zajęcia. Muszę nadmienić, że praca nauczyciela nie była moją jedyną pracą od samego początku. Kiedyś pracowałam w radiu i chyba ta umiejętność bezpośredniego kontaktu ze swoim klientem, bezpośredniego kontaktu z drugą osobą sprawiła, że potrafiłam jednak rozmawiać na tematy tak zwane o wszystkim i o niczym.
Wchodzą panowie. Lekko zdziwieni, wyobraźcie sobie. Moją obecnością byli przekonani, że przywita ich piękna młoda pani, a przywitała ich równie piękna, może nie do końca młoda. Zjawili się na zajęciach i tłumaczyli się długim spotkaniem z kierownikiem produkcji i już wykazywali nudę w tym spotkaniu, a ja stałam z kubkiem w ręku i wywijając plastikową łyżeczką, bądź co bądź ich produkcji, wskazałam na pusty pokój, z którego właśnie wyszli inni pracownicy. Moi słuchacze wydali się być bardzo zadowoleni z dziwacznego początku lekcji, a przynajmniej wydawało im się, że nauczycielka jest kompletnie nieprzygotowana. Powiedzmy, burza mojego mózgu trwała non-stop. Zatem wszyscy zgodnie poszliśmy na moją kawę. Widziałam trochę uśmiechy panów, bo to jednak widać. Ale tam, ku ich radości, zaczęliśmy zaznajamiać się ze słówkami z instrukcji obsługi automatu do kawy. Wciskaliśmy kolorowe guziki, mieliliśmy kawę, która właśnie tam była. Panowie musieli posprzątać po wcześniejszych osobach, które pozostawiły po sobie brudne kontenery po mleku. I wsypywaliśmy potem cukier, kolistym ruchem łyżeczki, rozpuszczaliśmy go skąd inąd dobrej kawie. Muszę przyznać, że mieli bardzo dobrą kawę. Wystarczyło 15 minut i wszyscy dzierżyliśmy w dłoniach kubki z aromatycznym płynem. W moim przypadku było to o 15 minut mniej zajęć. Wyobrażacie sobie? Matematycznie idealnie, emocjonalnie perfekcyjnie, jeszcze lepiej. Zatem przedłużyłam instruowanie moich klientów o kolejne 5 minut. Przecież musiałam powtórzyć słownictwo. Po chwili wszyscy byliśmy gotowi do wyjścia i wymieniając się uprzejmościami, oczywiście w języku angielskim, z jakimś mężczyzną, który stał i dosłownie śmiał się pod nosem, przechodziliśmy do naszej sali konferencyjnej. Panowie robili tak zwane wielkie oczy. Wyobrażacie sobie, mówili dzień dobry, ale jakoś tak dziwne te dzień dobry ich w języku angielskim było. Pomyślałam sobie, jakiś pan. Ma prawo być. Firma nie jest aż tak zamknięta, chociaż wpuszczano mnie dzięki tak zwanej przepustce. Dosłownie po chwili, pytając jednego z moich uczniów, kim był ten pan, dowiedziałam się, że człowiek, którego zostawiliśmy w pokoju kawowym i który przyglądał nam się z rozbawieniem, był właśnie szefem całego przedsiębiorstwa. Wyobrażacie to sobie? Mało mówił, no bo generalnie wcale nie mówił. Mówił tylko dzień dobry Chociaż myśmy do niego mówili good morning. I mało wtedy mówił, no bo przecież nie znał tego języka angielskiego. Zrozumiałe zatem było, że firma kładła nacisk na znajomość języka angielskiego praktycznego wśród pracowników wszystkich szczebli. Tam nikt nie patrzył wtedy na gramatykę. Czas mijał bardzo szybko. Zawsze zaczynaliśmy kawą albo sobie rozkładaliśmy różnego rodzaju sprzęt, który właśnie był na półkach zaraz za stołami. No i musiałam im powiedzieć do widzenia, bo nadszedł czas, kiedy lektorka, która ich uczyła, miała powrócić. Ale po paru miesiącach, już jako samozatrudniony lektor, wróciłam do pracy w tamtej firmie na stanowisku trenera językowego. Nie do jednej, ale do 3 grup. <laughs> Instruktaż obsługi automatu okazał się przepustką do współpracy, która trwała nieprzerwanie przez ponad 5 lat. Dorabiałam się powoli, z każdym rokiem, nawet z każdym miesiącem, kolejnych słuchaczy, zarówno w tej firmie, jak i w innych. A szef? Szef również pił ze mną dobrą kawę, ale już na swoich zajęciach. On jednak, jak to wiadomo, musiał się uczyć języka polskiego indywidualnie. Muszę przyznać, że był dobrym uczniem. Moi uczniowie, ci z pierwszych zajęć, bardzo często wspominali te spotkanie. Widzicie? Tak oto przypadkowy instruktaż obsługi automatu z kawą stał się przyczynkiem do mojej pracy z klientem biznesowym. Zatem, jeżeli chcesz uczyć się ze mną języka angielskiego i pokonać barierę językową, chciałabym przekonać Ciebie, że nauka języka to nie jakieś wkuwanie zasad. Pewne rzeczy trzeba wziąć na luzie. Ja Tobie to zapewnię, mówiąc o anegdotach ze swojego życia, udowadniając, że warto inwestować we własne relacje w języku angielskim z innymi ludźmi. Ty będziesz wiernie mnie słuchał. I tak pokonamy razem bariery językowe. Zapraszam serdecznie na kolejne moje nagranie. Pozdrawiam Cię, Beata Szymańska.